Sztuka to mój świat. Przestrzeń pełna emocji i opowieści tajemnic, które czekają, by je odkryć. Nazywam się Izabela Przybył i od zawsze żyję sztuką. Tworzę, uczę o niej i patrzę na świat przez jej pryzmat. Każdy obraz, każda rzeźba, fotografia czy każda kreska to ślad ludzkiej duszy zapisany w czasie. Chcę zabrać Cię w podróż, w której spojrzysz na sztukę być może inaczej. Nie jak na coś odległego i zamkniętego w muzeach, ale jako coś żywego, pulsującego, bliskiego nam wszystkim. Opowiem Ci historie ukryte w barwach, w liniach. Może przez taki pryzmat dostrzeżesz coś więcej. Może i Ty zakochasz się w sztuce, choć trochę, tak jak ja. Zapraszam Cię do mojego świata. Dzień dobry, dobry wieczór. Zamknij oczy. Zamknij oczy i wyobraź sobie miasto. Tętniące, ruchliwe, mokre od deszczu. Albo wręcz przeciwnie, rozgrzane słońcem, aż po krawędzie budynków. Ktoś przechodzi przez ulicę, ktoś inny poprawia kapelusz. W witrynie sklepowej odbija się światło. Dziecko przyciska nos do szyby. Wszystko to trwa może dwie sekundy, może nawet mniej. I nagle klik. Ktoś zatrzymał ten świat. Nie, nie tylko zatrzymał. On go zobaczył, zanim jeszcze się wydarzył. Zobaczył w tym coś więcej niż przypadkowe ruchy ludzi i świateł. Zobaczył kompozycję, historię, ciszę pomiędzy zdarzeniami. To był Henri Cartier-Bresson. Człowiek, który nie lubił być nazywany fotografem. Nie interesowała go technika, nie był fanem sprzętu, nie miał wielkiej kamery, nie rozstawiał statywu, nie ustawiał ludzi i nie podpisywał zdjęć. Chował się za rogiem, podnosił małą lajkę, patrzył przez wizjer i czekał. I gdy moment nadszedł, ten jedyny naciskał spust. Raz. Cicho. Skromnie. Prawie niezauważalnie.
Uważał, że fotografia to sposób bycia, bycie obecnym i bycie gotowym na ten jeden moment, kiedy rzeczywistość układa się w coś doskonałego. I to właśnie on zmienił nasze myślenie o tym, czym fotografia w ogóle jest. Henri urodził się w tysiąc dziewięćset ósmym roku we Francji w dobrze sytuowanej rodzinie. Jego ojciec prowadził fabrykę przędzy, ale Henri od początku miał inne ambicje. Malował, szkicował, interesował się sztuką. I mam wrażenie, że to, co potem stało się znakiem rozpoznawczym jego stylu, idealne zrównoważenie linii, przestrzeni, geometrii, to było coś, czego nauczył się właśnie jako rysownik. Patrzeć na świat nie jak na przedmioty, ale jak na formy w ruchu. Linie w przestrzeni, napięcia, kontrasty, powtórzenia, ramy. Uczył się w pracowni André Lhote'a, jednego z twórców francuskiego kubizmu, a potem wsiąknął w atmosferę Paryża, w surrealizm, poezję, eksperymenty. <laughs> I to właśnie surrealizm, a nie technika fotograficzna, ukształtował jego spojrzenie. On uczył się patrzeć nie na rzeczy takimi, jakimi są, ale takimi, jakimi mogą być. Szukał nieoczywistego, przypadków, które są zbyt doskonałe, by mogły być przypadkowe. Cieni, które układają się w literę, ramion, które tworzą symetrię, tego, co dzieje się pomiędzy, w ruchu, w spojrzeniu, w przejściu z jednego gestu do drugiego. Nie interesowały go zupełnie pozowane zdjęcia. W ogóle nie interesowało go pozowanie. On czekał, a potem naciskał migawkę. Raz, nigdy więcej. Kiedy mówił o fotografii, brzmiało to jak modlitwa albo zen. Mówił, robienie zdjęć to uznanie, że wszystko przemija i próba zatrzymania tej przemijalności na sekundę. Niczego nie narzucać, po prostu być gotowym, widzącym. Bo on nie fotografował rzeczy. On fotografował ich bycie w świecie. Nie miał w sobie potrzeby dominacji, przechwycenia, zapisu dla siebie. On miał raczej pragnienie zrozumienia, bycia częścią tego, co się dzieje, bycia cicho. I w tej ciszy usłyszenia, że świat właśnie do niego przemówił. Mówił, fotografia to rozpoznanie decydującego momentu. I to właśnie zdanie przeszło do historii. Decydujący moment, the decisive moment, to nie jest slogan. To filozofia.
Chodziło o tę jedną, niepowtarzalną chwilę, kiedy forma i treść stają się jednością, kiedy wszystko się układa. Geometria, światło, ruch, ale to trwa ułamek sekundy. Jeśli jesteś gotowy, gotowa, to uchwycisz to. Jeśli nie jesteś gotowy, to znika i nigdy nie wraca. Nie było tu miejsca na próbę czy poprawki. Cartier-Bresson nie kadrował zdjęć po fakcie, nie wycinał, nie poprawiał. Mówił albo widzisz, albo nie. Nie chodziło o to, żeby stworzyć idealne zdjęcie, tylko żeby uchwycić prawdę w tym momencie. No i to mnie właśnie najbardziej w tym porusza. Bo w czasach, w których każdy z nas ma aparat w telefonie przecież i tysiące zdjęć powstaje każdego dnia, Henri mówił, nie rób więcej zdjęć, rób mniej, ale z miłością. Jego jedno z najsłynniejszych zdjęć. Mężczyzna przeskakujący kałużę przy dworcu Saint-Lazare w Paryżu. Jego nogi są zawieszone w powietrzu tuż przed uderzeniem w wodę. Za nim odbicie w kałuży jak takie echo. Po bokach metalowe ogrodzenie i budynki w tle. Wszystko jest idealnie zrównoważone i wszystko jest ulotne. Tę sekundę później już nie byłoby tej kompozycji, tego ruchu. Zniknęła. On ją uchwycił. Henri był tam, gotowy. Jego Leica, mały, szybki aparat, była przedłużeniem jego oka. I to zdjęcie, które dziś wisi zresztą w galeriach na całym świecie, zrobił ukryty za płotem. Jednym kliknięciem, bez powtórek, bez cięć, bez edycji. Ale nie chodzi tylko o piękno formy. Jego zdjęcia są też opowieścią o świecie. Bo Cartier-Bresson był również jednym z pierwszych wielkich fotoreporterów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku współtworzył agencję Magnum, legendarną dzisiaj grupę fotografów, którzy uwierzyli, że można opowiadać świat uczciwie, że można być świadkiem, nie agresywnym reporterem, nie zimnym archiwistą, ale człowiekiem patrzącym. Podróżował w związku z tym do Meksyku, Indii, Chin, Hiszpanii, fotografował życie codzienne, fotografował rewolucję, był w Chinach w chwili, gdy Mao przejmował władzę. Był w Z S R R w czasach zimnej wojny. Fotografował Gandhiego na kilka godzin przed jego zamachem. Ale też chłopców grających w piłkę w okolicach Sycylii, kobietę wieszającą pranie, parę nad Sekwaną czy bezdomnych w Nowym Jorku. Za każdym razem był z nimi, nie ponad nimi.
Zawsze był w środku. Jego zdjęcia nie są zimnym dokumentem. One są pełne człowieczeństwa, pełne milczenia, które mówi więcej niż tysiąc słów. Kiedy był w Chinach w czterdziestym ósmym roku, sfotografował ludzi koczujących pod bankiem, przerażonych, czekających na zamianę bezwartościowych pieniędzy. Na twarzach widać panikę, zmęczenie, być może rezygnację. Ta fotografia w czerni i bieli jest jak cisza przed burzą. Ale równie poruszające są jego zdjęcia dzieci, bawiących się w ruinach po wojnie, przemykających wąskimi ulicami, śmiejących się, chociaż wokół wszystko jest zniszczone. On ich nie ustawiał, nie prosił ich o uśmiech. Po prostu był, patrzył i naciskał spust wtedy, kiedy czuł, że to jest to. Co ciekawe, Cartier-Bresson nigdy nie fotografował z lampą błyskową. Nie chciał ingerować w rzeczywistość, nie chciał jej zakłócać. No właśnie, to jest kolejny dowód na to, że szukał prawdy, a nie, a nie efektów. Nie lubił też sławy. Nie udzielał wielu wywiadów, nie podpisywał zdjęć, a pod koniec życia praktycznie porzucił fotografię. Powiedział: mam dość, świat jest zbyt szybki, chcę znowu rysować, chcę znów słyszeć ciszę papieru. No i właśnie wrócił do rysunku, swojej pierwszej miłości, do ołówka, do pióra, do śladów ręki. To, to takie dosyć symboliczne, jakby zamknął koło, bo dla niego aparat nigdy nie był celem, był narzędziem widzenia. A kiedy już widzenie miał we krwi, nie potrzebował go więcej. Mówił, fotografowanie jest natychmiastowe, rysowanie wymaga czasu. Fotografię robi się umysłem, rysunek całym sobą. Może właśnie dlatego Cartier-Bresson tak bardzo mnie fascynuje, bo jego podejście do fotografii jest jak, jak medytacja, jak akt miłosny, jak czułość wobec świata. Dziś często mówimy, że zdjęcia to nasze wspomnienia. Robimy tysiące zdjęć bez zastanowienia. Pstrykamy po prostu, wrzucamy je do chmury, poprawiamy w aplikacji i tak dalej. A on uczy nas czegoś innego, że fotografia to sposób, by być tu i teraz. Zanim coś się stanie wspomnieniem, to jak wezwanie do przebudzenia, do zatrzymania się, do patrzenia uważnie, do bycia naprawdę obecnym. Bo jego zdjęcia nie są tylko piękne, one są obecne, są jak ślad bycia, jak dowód, że w jednej sekundzie może zawrzeć się cały świat.
Może więc warto czasem po prostu wyjść z domu, wziąć aparat albo nawet nie. Może tylko spojrzeć, stanąć, poczekać, zobaczyć, co się dzieje. I wtedy może nagle wszystko się ułoży. Linia światła dotknie cienia. Ktoś przejdzie przez kadr. Ktoś się uśmiechnie. Ręka sięgnie po filiżankę. Drzwi się otworzą. Ptak przeleci w tle. I świat przez sekundę stanie się poezją. Dziękuję, że byłaś, byłeś ze mną w tej opowieści. Mam nadzieję, że patrząc dziś na świat, choćby przez okno, zobaczysz coś nowego. Może nie zrobisz zdjęcia, może tylko zapamiętasz. Ale właśnie to, ta uważność jest prawdziwą sztuką fotografii. Henri Cartier-Bresson wiedział o tym doskonale.